Miazek!
A?
Jesteś zbyt O P.
Nic mnie po prostu nie ogranicza.
Nie. Nie. Jesteś zbyt O P. Ty, ty, ty cała rzeczywistość, w ogóle wszystko kontrolujesz. Czas i rzeczywistość.
Tak, tak już mówiłem, nic mnie nie ogranicza.
O. No tak, ale to trzeba zmienić. To trzeba zmienić.
Ale wolność, wolność i swoboda.
Co odpierdalasz? Nie. Zrobimy zawody. Zrobimy zawody. I wtedy rozstrzygniemy, kto prowadzi lepsze show.
Ale tak bez zakładu?
Bez zakładu. Może... No w sumie. Możemy założyć o coś. No dobra. W takim razie, jeśli, a, jeśli ja wygram, to nie będziesz mógł używać swoich mocy przez cały następny sezon.
Okej. A co będzie, jeżeli to ja wygram?
O, powiedzmy, że dostaniesz mój pilot, ale tylko na działanie baterii.
Sprawiedliwa wymiana.
No to, no dobra, w takim razie my, mamy coś przeciwko?
A my co będziemy robić? Czuję się taki bezużyteczny.
No.
Też chcę coś robić.
Nie czujcie się bezużyteczni, będziecie mieli bardzo ważne zadanie w tym wszystkim.
Serio?
No, a będziecie jury, będziecie oceniać nasze reportaże.
Też mi zadanie.
A, cicho. Będzie dobrze. A więc zaczynamy.
We're taking our crown, we're taking it now, yeah. We never look back, we're uncontainable. Are you ready? Ladies and gentlemen, boys and girls, for the main event. <laughs> They ain't ready for this one. Yeah, here we go. Coming out the gate, I'm swinging. And if you're in my way, you'll feel it. I hear you think you're tough, so put your hands up. We never back down from a fight. So let me ask you, can they stop us? Break us? Get your game face on, we're against the ropes. Tap out, throw in the towel. 'Cause when the bell goes up, the gloves do too. We're taking our crown, we're taking it now, yeah. We never look back, we're uncontainable. We're taking our crown, we're taking it now, yeah.
We never look back, we're uncontainable. Stop us, break us, get your game face on, we're against the walls. Tap out, throw in the towel. Never look back, we're uncontainable.
Mm-mm.
To co my tu w ogóle robimy?
Bierzemy was na tury. Ja dostałem was na trzy godziny, Miazek dostanie was na trzy godziny. I będziemy was wykorzystywać przez trzy godziny.
Hej.
A gdzie właściwie jest Miazek?
Robi co mu się tam podoba, nie wiem.
A, notka mi w oko wchodzi, trudno. Teraz założyć skarpetki na...
女子マッチ中学生。月は一元さえない顔しちゃダメダメ、パッとやって全部パーティー。ずっと笑顔こぼれたい、ゆゆゆゆるゆりイエー。ふわふわゆりゆりふわふわうーんはい。トロトロ毎日がふわふわ好き。
Miazek!
Eee, P P. Jest zmienione.
A, y, ta. Nie ma. Do roboty.
A więc teraz moja kolej.
Miazek, tak w ogóle, dlaczego nie użyłeś swoich mocy, żeby mieć pierwszą kolejkę?
A więc wiesz, słabszym i niższym trzeba ustępować.
W ogóle to wiesz co, nie podoba mi się, że jesteśmy z Hubim tak wykorzystywani.
Otóż ty, mój drogi, jesteś bohaterem drugoplanowym.
Udowodnij!
O, dobra, Piotr, daj, daj sobie już, okej. A sprawdź, kto ma więcej kwestii.
No, myślę, że Pepe i ty... O. Pierdol się.
No to idziemy nagrywać.
No, panowie, dziękuję, że się dzisiaj tutaj e, zebraliście.
Słuchaj, nawet gdyby mi się nie chciało, to i tak musiałbym przyjść.
Dobra. A e, macie za zadanie teraz ocenić e, ten wywiad, który e, udało nam się stworzyć w mojej grupie.
No.
E, Dlaczego, dlaczego klaszczecie? Co?
No w końcu nasza część odcinka.
No. Dawaj, włączaj. No.
Dobrze, dobra, dobra, to okej.
Czas, czas.
Dzień dobry. Co pan sądzi o naszym rządzie?
Ale o co?
E, na przykład o e, służbie zdrowia.
Mi.
Dzień dobry. Służba zdrowia w naszym kraju jest cudowna.
Mm, widzisz?
W kolejce czekamy
Nie.
Aha.
tyle czasu, że zdążę wyzdrowieć, a nawet zachorować.
Też przy tym pracowaliśmy, nie?
Trzy razy!
No.
Entuzjasta się trafił. E, następny.
No, e, i jak?
No, zacznijmy od tego, że dziennikarz przystoi jak zawsze.
No.
Kamera była niesamowita.
Wiesz, tak na moje oko takie profesjonalne, no, dziesięć na dziesięć.
No, <laughs> powodzenia, miazek. O, masz tego pilota.
No, zobaczymy.
Mnie się to nie przyda.
Dzień dobry.
No, także to, to samo co poprzedni.
Co pan myśli o naszym rządzie?
O naszym rządzie. Nasz rząd jest wspaniały, a zwłaszcza reformy szkolnictwa. E, dotychczas myślałem, że język polski będzie mi zbędny, natomiast wczoraj mi się przydał.
Um, jakby... To widzisz, chłop?
Tak, kamera też jest fajna.
A w jakiej sytuacji się przydał?
E, gdyby nie on, nie wiedziałbym, jak się nazywa wyrzucenie kogoś przez okno.
Ale to zaraz, no jakby możemy sobie pójść, ale to, kurde, co ma być?
A teraz wiem, że jest to defenestracja. Przydało mi się to do krzyżówki.
Jakby...
Chyba nigdy nie znajdziemy kogoś, kto zobaczy, że w naszym kraju jest fatalna władza.
Mm.
Chodź!
Um, Piotrek?
No, jak?
E, przecież to było dokładnie to samo.
Ale kamera nadal była fajna.
Panowie! Tak, Pepe, do ciebie też mówię, nie wychodź mi stąd.
Mm.
Przecież od was w tych reportażach nic nie zależy. Ja jestem dziennikarzem, chłop jest kamerzystą. To, czy wy tam będziecie, nic w nich nie zmieni.
Słyszysz, co on mówi?
Tak.
Głupoty pierdoli jakieś.
Wy nie, wy nie widzicie, że ten konkurs w ogóle nie miał sensu?
No teraz, no w sumie, no racja, no.
Przewidziałem to.
No ja, jasne, wszystko przewidziałeś, tak. Y, w takim razie będziemy musieli to załatwić po męsku.
Chcesz się bić?
A na, na jakich warunkach?
No, jak się poddasz, to przeżyjesz i będzie w sumie fajnie. A, ale jak zginiesz, to trudno.
A, to, ho, ho, ta, to ty będziesz miał ten problem. Ja w ogóle.
Powiedz mi to prosto w twarz.
No. A, dobra, tak może być. A to ty będziesz miał problem. Ty.
A, to rozumiem, że mnie i Hubiego też to znowu ominie.
Lubię takie akcje.
Akcje. A, ale wy nie macie żadnych supermocy.
Te? Ale mogę mieć.
No, w sumie. Do ciebie? O, okej.
A co? Wow! Mam moc kontroli sztućców?
Nie, a... <laughs> To jest moc grawitacji. Możesz przyciągnąć rzeczy gdzie chcesz, kiedy chcesz. Możesz do siebie przyciągnąć, możesz do czegoś przyciągnąć i tak dalej.
Jezus Maria, co za bezużyteczna umiejętność. Powiedz mi, jak na to wpadłeś?
O, nie pytaj. A ja co mam? O, a ty za to rzucasz kostką do gry i dzieje się coś magicznego.
Bo co za bezużyteczność.
E, e, ta. A! O! No, faktycznie zadziałało. Aha. Ale to, no.
Ale jestem trzeci, Pepe. Nigdy nie byłeś taki wysoki.
O, to o, zamknij ryj.
Panowie, u was szykuje się walka stulecia, a ja mam w tym momencie dosłownie robaka do zgniecenia.
A, czekaj, rzucę jeszcze raz tego skąd.
O!
Okej, to już mi się akurat bardziej podoba.
No to jedziemy.
Ha! Grunt to ziemia!
Nawet... Kości zostały rzucone.
Roll the dice of your demise. Roll one. Throw!
Ha! To jest mój ultimate move! R N G! No nie! Znowu!
Roll two. Throw!
Ha! This isn't even my final form, fool!
Całe szczęście!
Hubi Beam!
Final roll. Throw!
Ha!
Ej, to moje, oddawaj! Blind Rage! Blind Rage!
O, o, o. Tyle byłoby z moich mocy? Scenarzyści mnie nie lubią.
Outcome revealed.
<laughs> You fairful fool.
First move.
Zaraz! Jaki round one? Ja na pozycji nie jestem!
The pawns have been placed. Overthrow.
Medyk! A!
Second move. Overthrow.
U Huberta zadziałał, więc czemu teraz ma nie zadziałać?
Good night.
Final move. Overthrow.
Co? Gdzie on się podział? Myślę, Daniel przecież nie mógł odejść daleko. Pomysł. O, witam!
Sleep mode activated.
Checkmate!
No. Nareszcie coś znaczę w tym cholernym serialu.
Hello.
Lines of time have been separated. Determine the future. Event one. Merge!
E? Niewidzialność? Nani? Nie spodziewałem się, że, że będzie się ruszał.
Event two. Merge!
O!
Nap time.
O, to zadziałało. Znaczy, że wygrałem?
Final event. Merge! Fate established.
O! Cztery parseki w trzy parseki. Wyszedłem z formy.
No. Kogoś będzie trzeba wyciąć.
Paths of fate began to break. Cross one. Clash!
I, i co ty na to?
Cóż za niecywilizowane bronie.
Myślisz, że dasz sobie radę z tym?
Muszę rozwiać twoje zwątpienie.
Ale nie musisz! Co, co, jak ty to zrobiłeś? Nie spodziewałem się u ciebie takiej obrony.
Żałosne. Teraz moja kolej.
Co? To się wytnie.
Ej, Pipi! Your waifu is trash!
Co? O kurwa!
Cross two. Clash!
Waifu powiadasz? Co? Chciałeś powiedzieć Nani? Okej.
Final cross. Clash!
Czekaj. I can see shit.
I myślisz, że to ci pomoże?
Nie widzę tego japońskiego paskudztwa.
Ty potworze.
Co mówisz? Nic nie słyszę przez tą opaskę.
I dobrze. Upload my supreme power! Nani?
I co teraz?
Coś wymyślę.
Kuźwa, jak ty daleko poleciałeś? Ja już nawet własnej siły nie ogarniam?
No tak, ale ty jesteś silny?
Zaraz. To bez sensu.
Nie, to nie ma sensu.
No, jeżeli zniknąłeś, to, to faktycznie nie ma sensu, biorąc pod uwagę fakt, że nie widzę.
A co jeśli przełączę dźwięk na mono?
Tak, to już ma więcej sensu.
Atak pana Piotra! Styl! Mówisz? Kiedy w to dmuchnę, cały świat szlag trafi.
Tak jak Pan Jezus powiedział. Pokrecik.
Okej. Nawet nie lubię tej planety. Zatem nic tam w rękach nie trzymasz.
Celem każdego życia jest śmierć.
Co brzmi jakoś depresyjnie.
Zawardu!
No nie, nawiązania do pedalskiego anime.
Wej!
Myśl miazek myśl. Oblicz, ile czasu zostało ci na reakcję. Z wzoru na prędkość równa się droga przez czas, ale czasu nie ma. A, to wyjebane.
Pan anime wyjątkowości P P Pan Piotr. Anime? Eee. No, to ja się zmywam.
P, jełopie. Dobrze się bawisz?
O, zaraz. Co? Gdzie, gdzie ty jesteś? Co?
Poza kadr sobie wyszedłem.
Ty za kadr wyszedłeś? No i co? To, nie wiem, możesz tu wrócić?
A po co?
Bo cię, bo cię nie trafię.
Głupi jesteś? To, to patrz na to! Fa! Nie da się atakować przez barierę kadru i nicości.
O! No to... Wracasz na obiad?
Nie.
To znaczy, że wygrałem?
Nie! No dobra, wrócę.
O.
Po prostu nie użyłem pełni mojej no mocy, bo nie chciałem cię wymazać z zasady rzeczywistości.
Aha. O, tak, tak, wow, wow, na pewno. E, wiesz co? Za kadrem i tak ci nie mogę trafić, więc... Remis.
No, skoro to proponujesz, to prawie tak jakbyś się poddał.
To, to wcale nie.
Ta, aha, jasne.
I kto wygrał?
No, oczywiście, że ja.
To, to wcale nie.
To jak było?
B- był remis.
Remis? Czyli oboje przegraliście. W takim wypadku Miazek dostaje nerfa i pilot Pepe.
Co to, to niesprawiedliwe.
No, wolałbym uznać, że oboje wygraliśmy.
Nie! Nie, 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 nie! Pora, żebym podjął w końcu jakąś decyzję w tym zasranym show! Oboje jesteście luzerami, jasne?
Okej.
Okej.
Okay. No dobra. To... To koniec?
A to wygląda.
A, tylko dbaj o tego pilota.
Jaki pilot? No, musi być takich mnóstwo.
O. O. No. No dobrze, Miazek.
Po co? Zresztą musi taki dwieście złotych.
Hej, panowie! Słuchajcie, mam dobrą wiadomość.
No.
A, przejrzałem właśnie statystyki naszego kanału i przebiliśmy tysiąc subskrypcji. Możemy w końcu zarabiać!
O kurde, super! Lubię pieniądze. Co? Ale to nareszcie może nam dodać skrzydeł.
No, słuchaj. W tym momencie ten cały plan przejęcia władzy może nie być taki odległy.
Kurde.
Może nawet uda nam się w następnym sezonie.
Tak myślisz? Cholera.
No, jest to bardzo prawdopodobne.
Sugerujesz, że ktoś to w ogóle ogląda?
O, o, Miazek. To przecież nie jest ważne. Tu chodzi o to, że świetnie się bawiliśmy, robiliśmy coś wspólnie i będziemy mieli coś na bardzo długo do zapamiętania, coś własnego. Jak Józef?
Tak, Hubi, jak Józef. Cześć, to magia. Magia to herezja. Deus Vult!
A zaraz, czy, czy aktor zero jeden właśnie się odezwał?
Jestem, jestem święcie przekonany, że coś powiedział.
Znowu słyszysz głosy.
Co? Nie, ja nie słyszałem żadnych głosów.
Tak, jak na polskim.
Na polskim.
Znowu, znowu masz takie wizje, co?
Nie, nie, to wtedy było naprawdę.
A teraz niby nie jest.
No kurde jest, przecież kurde mówił. Nie słyszeliście? Pierwszy raz coś powiedział w tym cholernym programie i, i nikt tego nie słyszał.
Jak obrazek w Paincie może coś powiedzieć?
O, Miazek, a nie widziałeś tych memów, że ktoś tam widzi obraz, słyszy obrazek? Jak widzą tam jakiś, wiesz, nie wiem, murzyn se idzie jakąś tam alejką i mówią jakieś, że jakieś gówno, nie wiem, znowu idzie, coś takiego. No nie, nie słyszę, nie widziałeś tego?
Nie, oglądam tylko dobre memy.
O. Dobre memy. No to jakie znasz dobre memy w takim razie, co? Jakie znasz dobre memy?
On się właśnie teraz rozkręca.
No słucham. Jakie, jakie memy? Nie masz dobrych memów.
Przeciążenie pamięci. Za dużo, za dużo plików.
Miazek, ale ty nie jesteś stworkiem!
Nie.
Miazek! Miazek! Alt F cztery!
E, dobra, więc Pepe w tym momencie próbuje obudzić Miazka, a ja już teraz zapraszam na drugi sezon P w okresie.
Alt F cztery!
Na razie.
Łącznik! Drugi set! Drugi set, zaraz! Cholera! Papa! Nie! Napisy! Jeszcze nie skończyliśmy! Napisy!
Tak, i to będę ja!
Dobra, dobra, dobra.
Nie!
Ej, chłopaki, a teraz jak, jak w familiadzie do kamery.
Panowie! Do kamery! Familiada, oni... A, czy oni nas widzą? Pewnie nas...
Nie widzą!
Może nas widzą! Hej!
Absolutnie nie!
Panowie! Halo! Widownia! Pomachajcie do nas jeszcze! Nie wiem, w następnym sezonie będzie aktor widownia. Będzie fajnie, panowie.
Tak.
Chcecie wódki? Damy wam wódkę, tylko oglądajcie drugi sezon.
Tak, liczę.
Dostaniecie wódkę. Czekajcie na niego pięć lat, ale będzie wódka. Będą pieniądze, będą do wygrania pieniądze. Konsola Xbox trzysta czterdzieści.
Trzymamy się
Dobra, koniec tego dobrego.
pięć lat!